O zabranie głosu proszę dyrektora Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego MOS Wola Warszawa, pana Pawła Wasilewskiego.
Szanowni Państwo, dostojni goście, drodzy absolwenci i koledzy. To niezwykły honor i zaszczyt móc Państwa gościć w Międzyszkolnym Ośrodku Sportowym na warszawskiej Woli. Mam wrażenie, że w dzisiejsze święto wzruszają się nawet zacne stuletnie mury, przyjazne i wyczekujące, bo to spotkanie łączy w sobie zapisane karty 50-letnich wydarzeń ośrodka. W imieniu własnym, organizatorów spotkania, Rady Rodziców, chciałem serdecznie powitać wszystkich przybyłych. Cieszę się, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i że będziecie Państwo w dniu dzisiejszym z nami. Witam dostojnych gości. Pan Michał Szczerba, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. W imieniu ministra sportu i turystyki pan Dariusz Buza. Pan Witold Roman, członek Prezydium Zarządu Polskiego Związku Piłki Siatkowej. W imieniu Mazowieckiego Kuratora Oświaty pan Czesław Ziemniak, wizytator Kuratorium Oświaty Miasta Stołecznego Warszawy. Pan Kamil Giemza, radny dzielnicy Wola. Pani Magdalena Huszno, radna dzielnicy Wola Miasta Stołecznego Warszawy. Pani Blanka Zienkiewicz, radna dzielnicy Wola Miasta Stołecznego dzielnicy. Pani Bożena Krupińska, radna dzielnicy Wola Miasta Stołecznego Warszawy. Pani Joanna Tracz-Łaptaszyńska, radna dzielnicy Wola Miasta Stołecznego Warszawy. Pan Mirosław Sielatycki, zastępca dyrektora Biura Edukacji Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Pani Dorota Ognicha, zastępca dyrektora Biura Sportu i Rekreacji Miasta Stołecznego Warszawy.
Pan Krzysztof Strzałkowski, burmistrz dzielnicy Wola, miasta stołecznego Warszawy. Pani Grażyna Orzechowska-Mikulska, zastępca burmistrza dzielnicy Wola. Pan Adam Hać, zastępca burmistrza dzielnicy Wola. Pani Mariola Zielińska, naczelnik Wydziału Oświaty i Wychowania dla dzielnicy Wola. Pani Renata Piekut, dyrektor Dzielnicowego Biura Finansów Oświaty Wola. Pan Janusz Dorosiewicz, przewodniczący Szkolnego Związku Sportowego Warszawy i Województwa Mazowieckiego. Pani Iwona Zielińska-Mróz, wiceprzewodnicząca Szkolnego Związku Sportowego. Pan Waldemar Wspaniały, szef projektu siatkarskich ośrodków szkolnych. Pan Andrzej Janiszek, prezes zarządu oddziału ZNP Warszawa, Wola Bemowo Ursus. Pani Anna Miłek, przewodnicząca Komisji Zakładowej NSZZ Solidarność. Pan Bartosz Kusior, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji Wola. Pani Agnieszka Ruclak i pani Beata Langner, przedstawiciele Rady Rodziców MOS Wola. Pan Piotr Urbański, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół i Absolwentów MOS Wola. Pan Mariusz Mikołajek, dyrektor, choreograf i trener zespołu tanecznego Born to Dance. I proszę Państwa, największe brawa w tej chwili. Pan Leszek Sobolewski, pierwszy dyrektor, założyciel MOS-u. Panie dyrektorze, te brawa są dla pana.
Witam wszystkich dyrektorów szkół i placówek oświatowych, przedstawicieli klubów sportowych, stowarzyszeń, fundacji, sędziów, rodziców, absolwentów, pracowników MOS, byłych i obecnych, dzieci i młodzież oraz wszystkich zebranych. Serdecznie witam przedstawicieli mediów, prasy i telewizji. Międzyszkolny Ośrodek Sportowy przeżywa niezwykły dzień, najpiękniejszy jubileusz 50-lecia. Jubileusz placówki jest najlepszą okazją do sięgnięcia w przeszłość, przywołania pamięci o ludziach współtworzących świadectwo, którego zostaliśmy spadkobiercami. W ciągu 50 lat istnienia ośrodka na trwałe wpisał się on w historię dzielnicy i miasta. MOS jest świadkiem historii pisanej przez nas wszystkich. Każdy zostawił tu cząstkę swojego życia. W murach kuźni siatkarskich talentów, jak mówi się o ośrodku z warszawskiej Woli, na zawsze zostawiliśmy ślad po naszych radościach, smutkach, nadziejach i marzeniach. Zostawiliśmy swój uśmiech i gniew, radość sukcesu i smutek po porażce. Zostawiliśmy cząstkę siebie. Nasz ośrodek wytworzył bardzo bogatą tradycję, swój klimat i przede wszystkim połączył kilka pokoleń ludzi, nauczycieli, trenerów, pracowników ośrodka oraz uczniów i absolwentów. MOS od zawsze mógł pochwalić się sukcesami i osiągnięciami wychowawczymi sportowymi. Jest miejscem, gdzie można rozwijać swoje pasje i realizować marzenia. Kadra pedagogiczna nigdy nie bała się wyzwań. Co więcej, ta bogata tradycja, której spadkobiercami zostaliśmy, zawsze mobilizowała, motywowała i zobowiązywała. Absolwenci, którzy opuścili i nadal opuszczają mury, niejednokrotnie napawali dumą i dzisiaj są najpiękniejszym prezentem, jaki otrzymuje nasz jubilat. Jesteście Państwo gośćmi wyjątkowego ośrodka. 50 lat temu, w roku 1965, władze dzielnicy Warszawa-Wola powołały do życia Międzyszkolny Ośrodek Sportowy. Placówka przechodziła różne koleje losów, chwile dobre i złe, ale zawsze niezmiennie służyła przez 50 lat młodzieży wolskiej i warszawskiej. Przez te lata tysiące młodych ludzi ciekawie spędzało czas wolny, realizowało swoje marzenia, uczyło się szacunku dla siebie i innych, hartowało ciało i ducha. Liczne sukcesy i to długie funkcjonowanie Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego na Woli to zasługa ludzi, którzy tu działali, tworzyli, często spędzali tu wiele lat swojego życia. Dziś podsumowujemy te działania i oddajemy hołd tym wszystkim, którzy tworzyli historię ośrodka.
Szanowni Państwo, w różnych okresach czasu różne były priorytety w działalności MOS-u Wola. Przez pierwszych kilkanaście lat działania placówki naczelnym zadaniem było prowadzenie sportowych zajęć rekreacyjnych. Dzięki staraniom dyrekcji MOS Wola i pomocy władz dzielnicy, Międzyszkolny Ośrodek Sportowy na Woli posiadał w latach 60. i 70. bogatą bazę sportową, z której korzystała młodzież kilku sekcji sportowych. Siatkarze, koszykarze, tenisiści stołowi, judocy i pływacy. Wszystkie nasze działania nie byłyby możliwe bez wsparcia i pomocy urzędów, stowarzyszeń i bez przychylności władz oraz pomocy przyjaciół sportu. Dlatego dzisiaj, z okazji naszego święta, chcę podziękować naszym przyjaciołom, którzy z nami współpracują, którzy nam wiele pomagają. Działamy na terenie dzielnicy Wola i na co dzień współpracujemy z władzami oświatowymi i sportowymi naszej dzielnicy. Trudno znaleźć sponsorów w sporcie młodzieżowym, ale my mamy wspaniałego sponsora. Jest nim od wielu lat dzielnica Wola oraz miasto stołeczne Warszawa. Serdecznie dziękuję za pomoc w prowadzeniu naszej działalności, za przychylność i zrozumienie przez urząd i władze dzielnicy Wola. Dobrze pamiętamy, że w wielu trudnych chwilach władze Woli zawsze nas wspomagały i zawsze mogliśmy liczyć na pomocną dłoń. Dzisiaj w MOS Wola ćwiczy siatkówkę prawie 500 dziewcząt i chłopców pod kierunkiem kilkunastu trenerów. Jesteśmy jednym z największych ośrodków siatkówki młodzieżowej w Polsce, a nawet w Europie. Od kilku lat bardzo poprawiły się nasze warunki treningowe. Władze dzielnicy Wola umożliwiły młodzieży MOS-u korzystanie z hali sportowej przy gimnazjum nr 48. Od maja korzystamy także z boiska do piłki plażowej przy trzecim liceum ogólnokształcącym. Serdecznie dziękujemy za to. Staramy się rewanżować dobrymi wynikami i cieszymy się, że nosząc na koszulkach i dresach napis Wola, rozsławiamy naszą dzielnicę. Proszę Państwa, od 50 lat Międzyszkolny Ośrodek Sportowy zajmuje zachodnie skrzydło monumentalnego gmachu przy ulicy Rogalińskiej. Przez te wszystkie lata współpracujemy z trzecim Liceum Ogólnokształcącym imienia generała Sowińskiego. Chciałbym dzisiaj serdecznie podziękować za te 50 lat wzorcowej współpracy pomiędzy trzecim Liceum Ogólnokształcącym a MOS-em Wola. Podziękowania składam na ręce dyrektora liceum, pana Grzegorza Mazura, z najlepszymi życzeniami dla wszystkich pracowników szkoły. Dziękuję wolskim szkołom, z którymi ściśle współpracujemy i w których działają klasy sportowe o profilu siatkówki pod naszym patronatem. Myślę tu o gimnazjum nr 48 i trzecim Liceum Ogólnokształcącym. Współpracujemy także ze szkołami w innych dzielnicach. Dziękujemy Zespołowi Szkół Sportowych nr 72 oraz Zespołowi Szkół Sportowych nr 60.
Podziękowania kieruję do byłych i obecnych nauczycieli, pracowników placówki, rodziców, absolwentów, sponsorów, stowarzyszeń, związków sportowych, zaprzyjaźnionych klubów, władz oświatowych i sportowych Warszawy i dzielnicy, za serce i pomoc. Dzięki Wam dzisiejsza uroczystość nie tylko ma sens, ale przede wszystkim jest możliwa. Na koniec chcę podziękować naszym najważniejszym sponsorom i sprzymierzeńcom ośrodka. Dziękuję rodzicom naszej młodzieży, którzy niosą największy bagaż obciążeń, którzy świetnie współpracują z MOS-em i są najwspanialszymi kibicami naszych wychowanków. Podziękowania składam na ręce przewodniczącej Rady Rodziców, pani Agnieszki Ruclak. Chciałem podkreślić, że bardzo dużą pomoc przy organizacji naszej uroczystości otrzymaliśmy od Rady Rodziców. Sięgając w przeszłość i analizując historię MOS-u, możemy być tylko i wyłącznie dumni, że jesteśmy jego absolwentami i pracownikami. Mam nadzieję, że w dalszych latach kolejne pokolenia młodych ludzi i nauczycieli będą sięgać po następne sukcesy i podobnie jak nasze pokolenie zostaną godnymi spadkobiercami tradycji ośrodka. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.